Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcineczek z serii zdrapkowej, ale odcinek specjalny. Wybiło mi sto subskrypcji na moim kanale, dlatego postanowiłam specjalnie dla Was nagrać odcinek na sto subskrypcji. Mam przygotowany miksik zdrapek za kwotę pięćdziesiąt złotych i jest to taki chyba mój najbardziej ulubiony miks, czyli dwie zdrapki za dziesięć złotych, cztery za pięć i pięć po dwa złote. I mam tak, za dziesięć złotych pięćset tysięcy w banku oraz premię trzy siódemki, ekstra pensję moje siedemdziesiąt siedem rubinową oraz kocham zdrapki po pięć złotych i po dwa złote mam czarnego konia, pensję pięćset od ręki, Lucky siedem i super siódemeczka. Także dzisiaj drapiemy specjalnie na te sto subskrypcji. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że, że jesteście, że jest Was już tak dużo. Cieszy mnie to, że chcecie oglądać moje filmiki. No i co? I zaczynamy. Zobaczymy, czy na ten odcinek specjalny będzie też specjalna wygrana, czy, czy raczej <laughs> będzie specjalny minus. Zaczynamy od super siódemeczki i szukamy siedem. Mamy dwa, cztery, sześć, trójeczkę, dziewiątkę, piątkę oraz ósemkę. Także na razie pusto. Może Lucky się poszczęści. Sprawdźmy bonus. W bonusie księżyc, a będziemy szukać dwadzieścia dwa, moja szczęśliwa liczba, i dwadzieścia jeden. No to zobaczmy. jedenaście, piętnaście, trzydzieści, czternaście. Dalej mamy dwanaście, dwadzieścia trzy, więc blisko, szesnaście i dwadzieścia pięć. Więc niestety Lucky jest puste. pięćset od ręki i sprawdzamy. Mamy monety, mamy jedne banknoty. Dalej jest kasa, bankomat, sagan, korona, furgon, portfel i bank. Więc tutaj jest tylko dwa złote, ale jest już jakiś początek. Literki kontrolne M M. Dobra. Sprawdźmy kolejną zdrapeczkę. Pensja i będziemy szukać szóstki i trzydzieści trzy. A mamy tak, dwanaście, siedem, więc tuż obok, trzydzieści cztery też obok, dwadzieścia osiem, osiemnaście i napis pensja, więc tu jest też pusto. Ostatnia zdrapka za dwa złote, czarny koń i szukamy podkowy albo pucharu. Na razie jest księżyc, czapka, banknot, parasol, podium. Dalej mamy portfel, mamy podkowę, kapelusz, lornetkę i kotylion. Tu mi się odsłoniły już literki A, więc tu jest dwa złote. Także zwrocik wpadł, ale nic więcej. Dobra. Kolejna zdrapeczki za pięć złotych. I sprawdźmy. dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzy oraz dwadzieścia dziewięć. To są nasze wygrywające liczby. A my mamy tak: dziewiętnaście, dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden i trzynaście. Dalej jest dwadzieścia pięć, osiemnaście tuż obok, czternaście, siódemeczka, trzydzieści pięć, osiem, szesnaście obok, jedyneczka, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery obok, więc to jest puste. Może rubinowa coś nam przyniesie. Szukamy piętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, ponownie moja szczęśliwa i dziewiętnaście. Mamy dwadzieścia osiem, osiemnaście obok, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć obok, jedenaście. Dalej jest dwadzieścia siedem obok, trzydzieści pięć, siódemeczka, dwadzieścia trzy obok i szesnaście obok, więc to też puste.
Kolejna moje siedemdziesiąt siedem. W bonusie mamy garnek i szukamy dwanaście, trzydzieści siedem, trzynaście i dwadzieścia jeden albo siódemki. A mamy siódemkę. No dobra, to już coś się poprawiło. trzydzieści sześć dalej, czternaście obok, dwadzieścia obok, szósteczka, trzydzieści pięć, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa obok i jedenaście obok. A pod siódemką jest piąteczka, czyli tutaj też zwrocik. No dobra, ostatnia zdrapka za pięć złotych i szukamy siedemnaście, sześć, osiemnaście i siedem. Się tak śmiesznie poukładały te liczby. No i patrzymy. Jest dziewiętnaście, więc do kompletu. szesnaście też obok. Ósemeczka obok. trzydzieści dwa, dwanaście. Dalej jest dziewiątka, czwóreczka, napis ekstra pensja, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia pięć, więc tutaj też pusto. Ostatnie dwie zdrapki. Sprawdzamy premię, szukamy siódemek. Mamy kwiat, worek, pik. Gra druga, korona, trefl, korona. Gra trzecia, arbuz, kier, arbuz. Czwarta gra, trefl, pik, moneta. Następnie arbuz, worek, podkowa, wiśnie, karo, moneta, podkowa, worek, winogrono. No, może chociaż jedna siódemka. Karo, moneta, winogrono, podkowa, biedronka i korona. I ostatnia gra, śliwka, śliwka i kwiat. Więc niestety premia pusta. I ostatnia zdrapka na dzisiaj. No mogłoby nam się coś jeszcze dzisiaj tutaj wydrapać, bo ten odcinek strasznie ubogi będzie. Szukamy trójeczki, szósteczki, osiemnaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć.
A mamy tak, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem obok, piątka obok, ósemki nie mamy. Kolejny rządek, jedynka, dwadzieścia osiem, szesnaście, trzydzieści osiem i dziewiętnaście obok. Dalej jest trzynaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć jest wygrana. Może jeszcze coś sumujemy. trzydzieści dwa i czterdzieści. I ostatni rządek siódemka, dwójeczka obok, jedenaście, cztery obok i trzydzieści trzy. A pod naszym dwadzieścia pięć czy będzie dyszka, czy coś więcej? Są dwie dyszki. No dobra, to chociaż tutaj się fajnie skończyło. Literki kontrolne H. No dobra, także podsumowując, na dzisiejszy odcinek było dwa, pięćdziesiąt złotych, a mamy tak, w pięćset tysięcy w banku dwadzieścia złotych, tutaj mamy piąteczkę, czyli dwadzieścia pięć, tu dwa złote dwadzieścia siedem i tu dwa złote dwadzieścia dziewięć złotych, więc ponad połowa zwrócona. Mogło być troszkę lepiej, no ale nie jest, nie jest też najgorzej, nie ma tragedii. Także dziękuję serdecznie za dzisiaj. Oczywiście dziękuję za wszystkie subskrypcje. Bardzo mnie to cieszy. Zachęcam oczywiście do kolejnych subskrypcji, do lajkowania, komentowania filmików i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.